W głębi duszy szef działu kadr Bill Mitchell nie lubił nowego dyrektora firmy. Nie dlatego, że ten był młody i całkowicie pozbawiony zmysłu biznesowego. Rzecz w tym, że Chris Brown zdobył swoją pozycję dzięki niezwykle dochodowemu małżeństwu z córką założyciela firmy. Frederick Wilson poświęcił firmie całe swoje życie i widział, jak zmienia się ona w dobrze prosperujący biznes. Niestety rok wcześniej zmarł, a pracownicy czuli, że nadchodzą duże zmiany. Przeczucie ich nie zmyliło i wkrótce w firmie pojawił się młody, przystojny Chris Brown, który z miną właściciela zajął fotel dyrektorski. Dla wielu pracowników zmiana przywództwa nie miała absolutnie żadnego znaczenia, ale dla Billa Mitchella była to istotna kwestia. Chris od razu ustalił własne zasady i regulaminy, które miały na celu nie tyle rozwój firmy, ale kontrolowanie wszystkiego, co działo się w jej murach. Jednocześnie nowy dyrektor absolutnie nie rozumiał zawiłości prowadzenia biznesu i w stosunkowo krótkim czasie przeprowadził kilka nieudanych transakcji, które wyrządziły firmie nieodwracalne szkody. Dochody gwałtownie spadły, co doprowadziło zaś do cięcia płac i zaległości w wypłatach. Pracownicy narzekali, ale krnąbrny Chris zwolnił ich już w pierwszych dniach swojego przywództwa. Nikt nie mógł z tym nic zrobić. Tylko Bill Mitchell próbował wytłumaczyć nowemu dyrektorowi, że jego polityka była błędna i prędzej czy później doprowadziłaby firmę do bankructwa. Chris miał własne zdanie na ten temat, sprzeczne z myślami szefa personelu. Ci, którzy są niezadowoleni z pracy, mogą odejść nawet teraz. Bez odpraw i bez świadczeń, ale mogą, powiedział młody szef. Panie Brown, ale tak nie można. Pracownicy już teraz odchodzą. W tym tempie niedługo nie będzie tutaj nikogo, sprzeciwił się Bill. Chrisa to w ogóle nie obchodziło. Wydawało się, że ma jakieś własne plany wobec tej firmy. Jednocześnie swojej żonie, Jessice, nigdy nie mówił o problemach w pracy i udawał, że wszystko jest w zupełnym porządku. Poznali się 2 lata wcześniej w kawiarni i od razu poczuli do siebie silną sympatię. Chris wiedział, jak dbać o kobiety i robił to tak po mistrzowsku, że natychmiast zawrócił w głowie Jessice. W tym czasie Frederick Wilson był już śmiertelnie chory i wiedział, że zostało mu bardzo mało czasu. Dlatego, gdy w życiu córki pojawił się mężczyzna, nie ingerował w ich związek. Chris nie lubił jednak starszego biznesmena od pierwszych minut ich znajomości. Córeczko, kiedy zmarła twoja mama, wychowałem cię sam. Było mi bardzo ciężko, ale dałem radę. Teraz jestem chory. Ty potrzebujesz silnego mężczyzny, na którym możesz się oprzeć. Ale uważaj na tego Chrisa. Być może to dobry facet, ale wątpię, powiedział Frederick Wilson.
Tatusiu, nie myśl proszę o chorobie, na pewno wyzdrowiejesz, powiedziała Jessica ze łzami w oczach. Oczywiście cud się nie wydarzył, a starszy biznesmen zmarł tydzień po ślubie córki. Wtedy nadszedł najlepszy czas Chrisa Browna, który dostał wszystko, o czym tylko wcześniej mógł pomarzyć. Niestety wiedział tylko, jak wydawać pieniądze teścia, który zostawił córce pokaźny spadek. Jessica była jednak przyzwyczajona do ufania swojemu mężowi i nie wierzyła żadnym plotkom. Dlatego nawet gdy w firmie ojca zaczęły się problemy, nie robiła awantur, tylko poprosiła Chrisa o jedną rzecz. Kochanie, chcę polecieć do Miami z przyjaciółmi na tydzień. No wiesz, słońce, morze, plaża. Tak długo się nie widzieliśmy. Chris udał urazę słowami żony i z ostentacyjną niechęcią ostatecznie wyraził zgodę. W rzeczywistości bardzo się cieszył i był niesamowicie zadowolony z takiego obrotu spraw. Wszystko idzie idealnie, zacierając ręce pomyślał sobie dyrektor. W międzyczasie niczego nie podejrzewająca Jessica spakowała się i wyruszyła na krótką wycieczkę do Miami. Po wyjeździe żony z miasta Chris poczuł zew wolności, jakiej wcześniej nie znał. Jako pierwsi zauważyli to pracownicy firmy, od dawna niezadowoleni z opóźnień w wypłatach wynagrodzeń i braku premii. W tym samym czasie w biurze pojawiła się nowa sprzątaczka Amanda, która przyszła zastąpić poprzedniczkę. Kobieta zgodziła się pracować za niską pensję, co bardzo zaskoczyło szefa działu personalnego, Billa Mitchella. Przede wszystkim był zszokowany pojawieniem się sprzątaczki. Z wyglądu miała około 40 lat, ale równie dobrze mogła mieć więcej. Ubrania Amandy wyglądały na stare i zniszczone, co sugerowało, że pochodziły z wyprzedaży. Długie i rozczochrane włosy sprzątaczki opadały jej na twarz, jakby ukrywając ją przed wszystkimi wokół. Najgorszy był jednak ogromny garb, który od razu rzucał się w oczy. Niższość Amandy sprawiła, że wyglądała jak żona Quasimodo ze światowej sławy powieści Hugo. Nowa sprzątaczka, ze względu na swój nieco odrażający wygląd, od razu stała się obiektem kpin większości pracowników biura. Tylko Bill Mitchell lubił kobietę, która z powodu swojego wyglądu była skazana na wieczne cierpienie i upokorzenie. Sama Amanda nie zwracała uwagi na pracowników i ze ścierką oraz mopem pracowała niestrudzenie. Wydawało się, że nie zna zmęczenia i nawet garb na plecach nie przeszkadzał jej w sprzątaniu biura.
Po około tygodniu w biurze było idealnie czysto, co nie mogło pozostać niezauważonym przez pracowników firmy. Nawet Chris Brown, uśmiechając się z zadowoleniem, powiedział do szefa działu kadr: Widzisz, Bill? Nie wierzyłeś, że ktoś może pracować w biurze za tak małą pensję. Uwierz mi, to jeszcze nie koniec. Uśmiechnięty dyrektor udał się do swojego gabinetu, gdzie czekała na niego młoda sekretarka, wyglądająca jak modelka z okładki magazynu dla mężczyzn. Chris zatrudnił Barbarę, ale jej głównym celem była oczywiście nie praca. Pretensjonalna piękność przychodziła do biura, kiedy miała na to ochotę i wyraźnie korzystała z przywilejów ze strony Chrisa. Widząc garbatą sprzątaczkę, Barbara wyśmiała ją na oczach wszystkich, po raz kolejny rozsmakowując się w poniżaniu innych. W odpowiedzi Amanda tylko zacisnęła usta z urazą i zaczęła sprzątać z jeszcze większym zapałem. Po tym incydencie garbata sprzątaczka próbowała omijać Barbarę szerokim łukiem. Tymczasem bezczelna sekretarka, uważając to za swoje zwycięstwo, poczuła się niczym szefowa biura. Po części było to zasługą wsparcia młodego dyrektora, który według pracowników uczynił z Barbary swoją kochankę. Pewnego dnia podczas sprzątania gabinetu dyrektora Amanda mimowolnie była świadkiem dziwnej rozmowy Chrisa z sekretarką. Kochanie, to kiedy razem zamieszkamy? Jak długo można spotykać się w tanich motelach? Spytała z urazą Barbara. Chris jakby nieco zawstydzony zmrużył oczy na widok Amandy, ale potem wyraźnie się rozluźnił. Wkrótce, moja droga, wkrótce. Miej proszę trochę cierpliwości. Jeszcze jeden udany interes zrujnuje tę firmę, a potem będziemy bogaci jak arabscy szejkowie, powiedział Chris z zadowoleniem. Zaskoczona Amanda prawie wypuściła mopa z rąk, ale w ostatniej chwili udało się jej go utrzymać i nie dała po sobie niczego poznać. Dyrektor firmy i jego kochanka niczego nie zauważyli, dyskutując o wspólnych planach na przyszłość. Po wysprzątaniu biura Amanda zamknęła drzwi i udała się do kierownika działu personalnego, z którym nawiązała przyjacielskie stosunki. Panie Mitchell, co będzie się działo w firmie w najbliższych dniach? Dlaczego wszyscy mówią o jakichś zmianach? Spytała ostrożnie sprzątaczka. Bill zrobił zdziwioną minę i odpowiedział. Myślałem, że wszyscy już o tym wiedzą. Na jutro zaplanowano ważne negocjacje z partnerami biznesowymi. Mówi się, że od ich wyniku zależeć będą dalsze losy firmy. Amanda zmarszczyła brwi, ale nie skomentowała tych rewelacji. Doskonale rozumiała, że nie ma prawa z nikim rozmawiać o działaniach dyrektora firmy. Ponadto przed wizytą ważnych gości musiała zrobić porządek w biurze i jeszcze raz umyć podłogi oraz wytrzeć ewentualne kurze.
Następnego ranka pracownicy przyszli do pracy nieco wcześniej niż zwykle. Dało się wyczuć napięcie spowodowane nadchodzącymi ważnymi negocjacjami. Wkrótce przybyli przedstawiciele firmy partnerskiej, których przyjął w swoim biurze Chris Brown. Wielu pracowników, domyślając się, że od wyniku rozmów zależy ich przyszłość, bardzo się denerwowało. Nie martwił się jedynie Chris Brown, dla którego wszystko było już od dawna przesądzone. Chciał zawrzeć nieudany kontrakt, aby zrujnować firmę teścia i tym samym ukryć spore kradzieże. Gdy Chrisowi pozostało już tylko złożyć podpis na dokumencie, do biura niespodziewanie weszła Amanda, która jakby nic się nie stało, zaczęła tam sprzątać. Co ty robisz? Wyjdź! Tu odbywa się teraz ważne spotkanie! Krzyknął Chris, wstając od stołu. Ku wielkiemu zdziwieniu młodego dyrektora Amanda wcale się nie przestraszyła i nie opuściła gabinetu na jego wezwanie. Zamiast tego nagle wyprostowała się i subtelnym ruchem dłoni zrzuciła z pleców sztuczny garb. Potem równie szybko zdjęła perukę i wyjmując z kieszeni chusteczkę, starła makijaż z twarzy. Zaskoczony Chris instynktownie cofnął się i chwycił głowę rękami. Przed dyrektorem stanęła jego własna żona Jessica, która w tym czasie miała cieszyć się słońcem Miami. No i co? Chciałeś doprowadzić firmę mojego ojca do bankructwa, wziąć kasę i uciec ze swoją kochanką? No to muszę cię rozczarować. Podjęłam już niezbędne kroki, a prawnicy pracują, aby pozbawić cię tego wszystkiego, powiedziała Jessica. Od dłuższego czasu otrzymywała sygnały, że w firmie jej ojca sprawy nie układają się tak, jak mówił jej o tym Chris. Dlatego też, chcąc to zweryfikować, Jessica zorganizowała całe przedstawienie z tym fałszywym garbem i przebieranką. Jako dziecko dziewczyna marzyła o zawodzie aktorki, a teraz bezbłędnie odegrała rolę pierwszoplanowej sprzątaczki biurowej. Gdy tylko Chris zorientował się, że to już koniec, wyszedł bez słowa z biura. Za nim ze spuszczoną głową ruszyła sekretarka Barbara. Dyrektor był skończony i każdy z pracowników firmy to widział. Na jego miejsce Jessica wyznaczyła Billa Mitchella, który udowodnił już swoją lojalność i oddanie sprawie zmarłego Fredericka Wilsona. Wraz z jego powołaniem pracownicy firmy ponownie poczuli się częścią jednej całości, w której otoczono ich opieką i doceniono. Jessica, tak jak zaplanowała, rozwiodła się z Chrisem Brownem mimo wszystkich jego płaczliwych próśb i prób perswazji. Bogatą dziedziczkę czekało jednak nowe życie, w którym nie było już miejsca na kłamstwa, oszustwa, za to nie brakowało tam miejsca na miłość i szczerość.